E, witamy wszystkich w czwartym dniu Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich e, podczas dwunastej edycji. Powoli e, festiwal chyli się nam ku końcowi, natomiast dzisiaj faktycznie jeszcze dużo przed nami. E, za momencik e, przejdziemy do tak naprawdę charakteru dnia dzisiejszego, który jest mocno charytatywny. Ze mną jest pani Henryka Szczepanowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do tego, co jest dzisiaj tak naprawdę najważniejsze, to chcieliśmy Wam pokazać kilka e, fajnych e, urywków z dnia wczorajszego. Wczoraj mieliśmy naprawdę dużo wydarzeń. E, na ekranie teraz powinniście zobaczyć e, momenty z półmaratonu, e, złotego półmaratonu produkcji Golden Production, Golden Goat Production. E, pogoda dopisała, e, poziom sportowy również, e, dużo się tam działo.
E, Trasa biegu to jest dziesięć kilometrów, czterysta metrów przewyższenia, więc z wszystkich dystansów festiwalu jest to bieg najkrótszy, jest to bieg taki najbardziej inkluzywny, taki, gdzie na pewno dużą pulę osób startujących wypełnią debiutanci, wypełnią osoby, które zaczynają swoją przygodę z biegami górskimi, biegami trailowymi. Cieszymy się, że organizator przewiduje właśnie też taką możliwość, bo dystanse faktycznie podczas D F B G są naprawdę bardzo różne i, i każdy znajdzie gdzieś coś dla siebie. Jeśli chodzi o biegi, mamy też dzisiaj o godzinie dwunastej trzydzieści biegi dla dzieci, także to też jest świetna okazja, żeby zapoznawać młodsze osoby z aktywnością fizyczną i, i aktywizować je od początku. Tutaj na dystansie dziesięciu kilometrów będziemy mieli Ulę Paprocką i, i Monikę Ogórek. Ten wymiar sportowy dla nas oczywiście też jest gdzieś tam istotny. Ciekawi jesteśmy, bo Ula Paprocka to, to zawodniczka bardzo mocna, która na pewno w biegu na trzydzieści trzy kilometry zameldowała się gdzieś tam na, na pierwszym miejscu, zdaje się na drugim punkcie pomiarowym, potem napotkały ją jakieś problemy. Mamy nadzieję, że Ulę będziemy mogli dzisiaj w studio też gościć, może będzie w stanie opowiedzieć nam więcej o tym, co się działo. E, więc Ula ma dzisiaj okazję na rehabilitację i na fajne bieganie i, i rywalizację z Moniką Ogórek. Monika to jest, e, to jest zawodniczka z młodego pokolenia, bardzo e, dobrze zapowiadająca się, jeśli chodzi o, o, o biegi górskie, startująca już na imprezie rangi mistrzowskiej. E, do tej pory zdaje się, że rywalizowała na Mistrzostwach Świata w Innsbrucku, na Mistrzostwach Europy, także ma już spore doświadczenie jak na swój wiek. No i tutaj ten bieg dziesięć kilometrów, zobaczymy, jak takie doświadczenie Uli Paprockiej i Moniki, jak to zderzenie wyjdzie na, na, na tym sportowym poziomie. Monika też łączy te biegi stadionowe z przygodą górską, także na pewno fajnie sobie radzi i, i, i czekamy na ten bieg, jeśli chodzi o ten, tę rywalizację. Natomiast to, co jest ważne, cały dochód, który D F B G pozyskuje z opłat startowych, przechodzi na, na zakład leczniczo-opiekuńczy w Piszkowicach. Mamy tutaj dziś osobę, która chyba najwięcej i najlepiej będzie nam w stanie o tej inicjatywie opowiedzieć. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry.
Pani Henryko, jak to wygląda z perspektywy współpracy? Jak to wygląda, jak długo współpracuje D F B G z zakładem, w którym ma Pani okazję się udzielać? I jak ta współpraca wyglądała tak naprawdę do tej pory?
dziesięć lat pracujemy razem.
Kawał czasu.
To jest kawał czasu, to jest w ogóle świetny wynik, uważam.
To prawie od początku, bo to jest dwunasta edycja D F B G, zdaje się, więc w zasadzie już na początku fajnie udało się połączyć ten chyba sportowy wymiar z wymiarem charytatywnym.
Bardzo dobrej. Tak. E, To chyba była druga edycja festiwalu biegowego, kiedy przyszedł do mnie Maciek Sokołowski i Piotrek Herzog i zaproponowali, że ludzie na festiwalu pobiegną dla dzieci z Piszkowic. No, ja zrobiłam wielkie wow. <laughs> Powiedziałam, naprawdę pobiegną. I słuchajcie, oni biegną już dziesięć lat i to jest fantastyczne wydarzenie również dla nas, bo czujemy taką, takie wsparcie społeczne. To jest naprawdę bardzo piękne uczucie.
Tak. Dodajmy, że na dzisiejszym dystansie wystartuje, zdaje się, prawie tysiąc osób. To jest naprawdę duży festiwal i, i dystans Trojaka to nie jest jakiś taki mikrobieg dopychany kolanem, tylko to jest naprawdę duży udział całego eventu, więc na pewno ta inicjatywa nie jest jakaś taka marginalna, tylko to jest po prostu duża część festiwalu.
Każdy rok to jest więcej zawodników. W tym roku jest tak wielki przyrost tych osób biegnących, że na, naprawdę jesteśmy pełni podziwu, ale to też wynika z tego, że my też jako zakład leczniczy spełniamy swoją funkcję dobrze. Dobrze się dziećmi opiekujemy i naprawdę dobrze realizujemy swoje obowiązki wobec dzieci, swoje powinności. To też nie jest sam zakład leczniczy, w którym przebywają dzieci umieszczone przez sąd, niepełnosprawne, niepełnosprawne intelektualnie i ruchowo, bez opieki rodziców, bo właśnie takich pięćdziesięcioro dzieci, maleńkich, ale też i już dorosłych prawie, przebywa w zakładzie. Natomiast Piszkowice to również wsparcia. Mamy fantastyczną ekipę, świetną, fantastycznie wyszkoleni ludzie, rehabilitanci, fizjoterapeuci, neurologopedzi, logopedzi, psycholodzy, lekarze, pielęgniarki, pedagodzy, terapeuci zajęciowi. Jest nas naprawdę dużo. W zakładzie jest zatrudnionych prawie pięćdziesiąt osób dla pięćdziesięciu dzieci, a w szkole jest zatrudnionych ponad czterdzieści osób dla ponad osiemdziesięciu dzieci, ponieważ również przyjmujemy dzieci z całego regionu.
Potężna instytucja, można powiedzieć. Ja w takim momencie zastanawiam się, jak wygląda w ogóle finansowanie takich przedsięwzięć. Jeśli jest w stanie nam Pani minimalnie tutaj przybliżyć realia, taka inicjatywa, jaka powstała tutaj, to na pewno jakiś tam ułamek w skali potrzeb takich, takich instytucji jak zakład leczniczy. Jak sobie radzicie w ogóle na co dzień?
Radzimy sobie zupełnie nieźle, jeśli chodzi o te warunki, które już zostały zabezpieczone dla nas finansowe. Oglądamy każdą złotówkę po pięćdziesiąt razy chyba, bo każda złotówka musi być sensownie wydana i z korzyścią dla dzieci, bo to jest główny cel naszej działalności, czyli zaopiekować dzieci maksymalnie dobrze, najlepiej jak tylko potrafimy. Wyprowadzić je ze stanu braku możliwości samodzielnej egzystencji do stanu, kiedy one zaczynają w miarę wysoko funkcjonować. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że przy ich niepełnosprawności intelektualnej to są rzadkie przypadki, kiedy można wyprowadzić dziecko takie funkcjonujące samodzielnie w społeczeństwie. Ale robimy wszystko, aby ich życie stało się znośne, lepsze i aby mogły nasze dzieci funkcjonować społecznie.
Jasne. Eee, nawet czasami się trudno odnieść do tego, bo słucham tego z zaciekawieniem i to są tematy takiego ciężaru gatunkowego, gdzie w naszym studio raczej rozmawiamy na co dzień tutaj o sporcie, natomiast tutaj to są naprawdę ważne inicjatywy i ważne rzeczy, więc nawet ja czuję się w tym momencie taki troszeczkę...
Bardzo ciekawa historia mi się zdarzyła przed kilkoma dniami. Mianowicie jedna z, ze sponsorek fantów, które będziemy dzisiaj licytować, przyjechała przywieźć mi voucher i poprosiła, żeby mogła zobaczyć, jak my funkcjonujemy. Pokazałam jej szkołę, pokazałam jej gabinety terapeutyczne, gdzie się uczą dzieci, klasy lekcyjne. Pokazałam jej też boisko z, z placem zabaw, właśnie na który dzisiaj zbieramy, bo musimy go dofinansować, musimy dokupić kolejne urządzenia. Jest to bardzo droga, drogie przedsięwzięcie, droga inwestycja, aby zrobić profesjonalny, certyfikowany plac zabaw dla dzieci niepełnosprawnych. Ogromne wymagania, ogromne. I jest to naprawdę bardzo dużo pieniędzy zaangażowanych w takie przedsięwzięcie. I ona potem do mnie napisała, wiesz, a ja myślałam, że ja mam problemy, ale już nie mam.
To prawda. Eee, jeśli rozmawiamy już o takich kwestiach, rozumiem, że e, jak, jak to wyglądało w poprzednich edycjach? To było tak, że w kontekście D F B G zbieraliśmy tutaj na konkretne cele, czy to było generalnie jakieś wsparcie ogólne fundacji? Czy są jakieś takie rzeczy, gdzie te środki trafiają jakoś tam bardziej celowo i konkretnie?
Zawsze były wyznaczone cele. Więc kupowaliśmy wózki dla dzieci, takie specjalistyczne wózki, które były, zresztą większość naszych dzieci wymaga sprzętu rehabilitacyjnego, który jest szyty na ich miarę, ze względu na ich deformację sylwetki, na specjalne wymagania, na przykład, nie wiem, brak pewnych części ciała wprost, albo ich możliwości intelektualne. I wtedy te wózki muszą być dopasowane do ich możliwości i ich potrzeb. I takie wózki są niezwykle drogie, bo one kosztują powyżej dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy i one też wystarczają na pewien okres Życia dzieci, czyli dzieci z nich wyrastają, po jakimś czasie wyrastają, więc te potrzeby są niekończącymi się potrzebami, ale też skupowaliśmy sprzęt rehabilitacyjny, pionizatory, ortezy. Naprawdę to jest już cała kupa kasy, która została uzbierana na, w ramach D F B G, w ramach licytacji, w ramach biegu charytatywnego i są to pieniądze, które zostały naprawdę świetnie spożytkowane.
Nie mam wątpliwości, że tutaj e, jak słucham Pani, to podoba mi się to, że opowiada Pani o bardzo takich mierzalnych, konkretnych sytuacjach i, i widać, że zajmują się tutaj zakładem profesjonaliści, osoby, które wiedzą, czego potrzebują i wiedzą też, jak pozyskiwać te środki, e, więc jest to na pewno chapeau bas z naszej strony. E, jeśli chodzi o e, te środki, które pozyskujemy tutaj, e, wspomnieliśmy już o środkach z opłat startowych z biegu na dziesięć kilometrów, natomiast to nie tylko ta inicjatywa, bo mamy jeszcze licytację.
Tak, mamy licytację, mamy też zbiórkę do puszek, do której Państwa bardzo zachęcamy. Jedna z puszek stoi w, przy, w biurze zawodów, czyli tam w tym miejscu, miejscu, w tym punkcie, gdzie odbieramy pakiety startowe, z napisem zbiórka dla dzieci z Piszkowic, a drugą ja noszę. I staram się być tutaj z Wami na, w obrębie Parku Zdrojowego, pomiędzy metą a biurem zawodów. I do tej puszki możecie Państwo wrzucać najdrobniejsze złotówki. Każda się przyda.
Jasne, tutaj nie mam wątpliwości, że każda będzie dobrze wydana. E, także szukajcie, jeśli jesteście tutaj na festiwalu, szukajcie pani Henryki. E, nie, nie, nie sądzę, żeby było trudno ją znaleźć. E, natomiast jeśli chodzi o licytację, to tutaj naprawdę przejrzałem sobie, e, co mamy do wylicytowania. To są naprawdę fajne, e, też symboliczne często rzeczy. Mamy pakiet od Piotra Herzoga z projektu biegowego na Saharze. E, mamy pamiątki z igrzysk w Pjongczang, jeśli chodzi o Justynę Kowalczyk-Tekieli. Także myślę, że to są takie naprawdę bezcenne artefakty. Jest czekan z wyprawy Andrzeja Bargiela. I w zasadzie ta lista jest jeszcze chyba dużo, dużo dłuższa.
Tak, jest lot balonem.
O. Także myślę, że ka- dla ka- każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Jest bardzo ekskluzywne zwiedzanie twierdzy Srebrna Góra z noclegiem dla czterech osób.
Mhm.
W bardzo dobrych warunkach, bo to jest nowy hostel, który został dopiero co otwarty w tej najstarszej części labiryntów. Bardzo polecam. Ja tam byłam, naprawdę
Warto, myślę, że warto.
warto.
E, zwłaszcza, że tutaj ce- cel jest y, bardzo szczytny.
Warto, warto. Wielka atrakcja.
E, Pani Henryko, czy osoby, które będą nas oglądać, bo takie też pewnie się pojawią, e, które nie są obecne na festiwalu, e, nie, nie uczestniczą tutaj w biegach, mogą Państwa jakoś znaleźć gdzieś online?
Tak. Można nas znaleźć online, można też dokonać online wpłaty. Jesteśmy organizacją pożytku publicznego z działalnością charytatywną. Od dwa tysiące siódmego roku bez przerwy działamy na polu organizacji Pożytku Publicznego z prawem do zbierania półtora procent już teraz od państwa podatków. I to jest świetna też możliwość do pozyskiwania pieniędzy na dofinansowanie naszej działalności. A jeszcze biorąc pod uwagę to, że te dzisiejsze możliwości jakby wykonywania tego typu operacji są naprawdę proste. Możecie Państwo z telefonu kliknąć na naszą stronę facebookową, otworzyć tą stronę albo na naszą stronę w w w kropka Piszkowice zol i tam znajdziecie Państwo numer konta, do, na który można bezpośrednio wpłacić pieniądze.
Super. Ja tylko dodam od siebie, że jeśli podobały nasie, Wam się nasze relacje, jeśli uważacie, że dostarczyliśmy jakąś wartość, to chyba najlepszym takim, no, najlepszą możliwością wynagrodzenia nam naszej roboty będzie wpłacenie właśnie, e, tak jak pani Henryka powiedziała, tych opcji jest w zasadzie tak dużo, e, w-, jeśli chodzi o wsparcie i jest to tak łatwe w dzisiejszych czasach, że głupio by było nie dołożyć się chociaż w wersji minimalnej, jeśli tylko ktoś ma takie możliwości.
Jeszcze mogę?
Jasne?
E, Ja Państwu chciałam bardzo podziękować za udział, za to, że startujecie, że jest Was prawie tysiąc, że co roku przychodzicie tu w coraz większą grupą, nawet nie, wielkim tłumem po prostu, tysiącami. Ale też chciałam podziękować, hej, moim koleżankom z pracy, które są po prostu fantastycznymi koleżankom i kolegom, bo to panowie też pracują.
Oczywiście.
To są po prostu cudowni, fantastyczni, niezwykle zaangażowani ludzie.
Dodam jeszcze dla osób, które faktycznie są na miejscu, że licytacje odbędą się tutaj na miejscu o trzynastej trzydzieści, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to bardzo serdecznie zapraszamy. No i co? Liczymy na chyba kolejny rekord, bo tych rekordów już padło trochę. W zeszłym roku to było jakieś tam dwadzieścia siedem, ponad dwadzieścia siedem tysięcy zdaje się, jeśli dobrze pamiętam. No i mamy nadzieję, że w tym roku chyba uda się coś więcej.
Tak, tak, to liczymy na to bardzo, bo potrzeby mamy ogromne. Tym bardziej, że coraz mniejsze jest finansowanie na potrzeby zakładu. No, coraz mniejsze są też możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, o które zawsze staramy się. Nie jesteśmy w tej chwili jakby upoważnieni do starania się o środki unijne ze względu na instytucjonalną opiekę nad dziećmi. Na, no i oczywiście z tego powodu, że to jest szkolnictwo specjalne i to jest bardzo trudne do tego, co robimy, że powolutku zostajemy sami.
Jasne, myślę, że tutaj środowisko sportowe, jeśli możemy mówić o sporcie, to, to bardzo często dotyczy tego jakaś tam ambicja. Myślę, że fajnie jakby się przełożyła też na, na taką ambicję w kontekście pobijania tego typu rekordów i, no i będziemy dzisiaj obserwować, będziemy na pewno obecni i, i zachęcamy raz jeszcze. Pani Henryko, bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję. Pobiegnijcie dla tych, którzy biegać sami nie mogą.
Dokładnie. Także zachęcamy, pozdrawiamy z festiwalu i, i do zobaczenia na kolejnych wejściach.
Dziękuję.